Epidemia wpłynęła na mniejsze zapotrzebowanie, około 12% na zapotrzebowanie na energię elektryczną. To podstawowym wpływem jest to, że nasze aktywności się zmieniają, czyli więcej zostajemy w domu, jesteśmy mniej mobilni, w związku z powyższym też zamknięte są szkoły, zamknięte są instytucje, czy przeszliśmy na pracę zdalną, więc zapotrzebowanie na energię na pewno maleje, co oczywiście może się przekładać lokalnie, incydentalnie na kwestie dotyczące środowiska, a szczególnie na kwestie jakości powietrza. Ale pamiętajmy o jednej ważnej sprawie, że jakość powietrza generalnie odgrywają na jakość powietrza generalnie wpływają działania związane długoterminowe, czyli z wymianą piecy, ze zmianą jakości paliwa, ze zmianą paliwa w ogóle na mniej emisyjne i te elementy są bardziej istotne w zakresie jakości powietrza. W przypadku wody tutaj, jeżeli chodzi o zapotrzebowanie, też przedsiębiorstwa wodociągowe raportują mniejsze zapotrzebowanie na wodę. To też jest związane z tym, że gospodarstwa domowe nie są największym konsumentem tej wody. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię dostępności, to jest całkowicie inna sytuacja związana ze zmianami klimatycznymi. To jest kwestia dotycząca, no tak jak mamy już informacji, dużej, bardzo niepokojących informacji dotyczących suszy. No, od dłuższego czasu, od kilku tygodni nie mamy opadów deszczu, w związku z powyższym ta kwestia zasobów wodnych to jest kompletnie inna sytuacja, inne zagadnienie, ale ona może wpływać na nasz potencjał wodny i w miesiącach letnich mogą występować lokalne, jak już występowały w ubiegłych latach, w ostatnim roku, lokalne problemy z dostępnością wody. Natomiast pandemia na tą chwilę nie wpływa na kwestię zasobności w wodę. Natomiast pamiętajmy o jednej rzeczy, gdy myjemy ręce, robimy to częściej ze względu na zalecenia, ale również róbmy to odpowiedzialnie pod kątem zużycia wody. Gdy mydlimy te ręce, ta woda nie musi lecieć z kranu. Zakręcajmy ją tak samo jak szczotkujemy zęby. To na pewno zmniejszy jej zużycie, a też zapewni odpowiednią higienę naszych dłoni.